Objawienie Jana, rozdział 9.
I zatrąbił piąty anioł. I widziałem gwiazdę, która spadła z nieba na ziemię, i dano jej klucz od studni otchłani. I otwarła studnię otchłani. I wzbił się ze studni dym, jakby dym z wielkiego pieca, a słońce i powietrze zaćmiły się od dymu ze studni.
Kiedy Jezus chodził po ziemi i wypędzał demony, te czasami prosiły go, żeby nie kazał im odejść do otchłani albo do czeluści. Widać, że to jest jakaś przestrzeń pod ziemią, gdzie takie zbuntowane duchy są trzymane. Kiedy zatrąbi piąty anioł, jakiś inny anioł otworzy te studnie i te demony wyjdą na powierzchnię ziemi.
A z tego dymu wyszły na ziemię szarańcze, którym dana została moc, jaką jest moc skorpionów na ziemi. I powiedziano im, aby nie wyrządzały szkody trawie, ziemi, ani żadnym ziołom, ani żadnemu drzewu, a tylko ludziom, którzy nie mają pieczęci Bożej na czołach. I nakazano im, aby nie zabijały ich, lecz dręczyły przez 5 miesięcy. A ból przez nie wywołany był jak ból od ukłucia skorpiona, gdy ukłuje człowieka.
Normalnie szarańcza żywi się roślinami. Te szarańcze nie będą jadły ani trawy, ani drzew. Będą tylko dręczyć ludzi. Demony wolą przebywać w jakichś ciałach niż poza nimi. Kiedy Jezus wypędzał legion demonów z opętanego, to te demony prosiły go, żeby mogły wejść w świnie. Tutaj wejdą w te szarańcze. Nie będą mogły zabijać ludzi, Bóg na to nie pozwoli. Będą mogły je tylko dręczyć. Ból od ukłucia skorpiona jest jednym z najgorszych rodzajów bólu, jakich można doznać. Ten czas, kiedy ta szarańcza będzie dręczyć ludzi, będzie trwać 5 miesięcy. Przez ten czas ludzie nie będą umierać, chociaż ci, którzy zostają ukąszeni, będą sobie tego życzyć.
Z wyglądu szarańcze te podobne były do koni gotowych do boju, a na głowach ich coś jakby złote korony, a twarze ich jakby twarze ludzkie. A włosy miały jak włosy kobiece, A zęby ich były jak u lwów. Miały też pancerze, niby pancerze żelazne, a szum ich skrzydeł jak turkot wozów wojennych i wielu koni pędzących do boju. Miały też ogony podobne do skorpionowych oraz żądła, a na ogonach ich moc wyrządzania ludziom szkody przez 5 miesięcy.
Demony nie są w stanie stworzyć życia. Mogą jednak opanować ciała i w jakimś stopniu ukształtować te organizmy. Tutaj ta szarańcza została w jakiś sposób zmieniona. Nie wyglądają te owady tak jak normalna szarańcza.
I miały nad sobą jako króla anioła otchłani, którego imię brzmi po hebrajsku Abaddon, po grecku zaś imię jego brzmi Apolion, niszczyciel.
Jak zawsze demony są zorganizowane w sposób hierarchiczny i dowodzone przez jednego z nich, który ma na imię Niszczyciel.
Jedno biada minęło, oto nadchodzą jeszcze po tamtym dwa następne biada. I zatrąbił szósty anioł. I usłyszałem z czterech rogów złotego ołtarza stojącego przed Bogiem jakiś głos, mówiący do szóstego anioła, który miał trąbę: uwolnij czterech aniołów, którzy są spętani nad wielką rzeką Eufratem.
Są zbuntowane anioły, które swobodnie poruszają się po świecie. Są takie, które zostały uwięzione. Tutaj jest mowa o jakichś czterech aniołach, którzy są spętani nad Eufratem i zostaną uwolnieni.
I zostali uwolnieni czterej aniołowie, którzy byli przygotowani na godzinę i na dzień, i na miesiąc, i na rok, aby wytracić trzecią część ludzi.
Dotychczasowe kataklizmy, poza tymi wywołanymi przez czterech jeźdźców Apokalipsy, nie powodowały śmierci zbyt wielu ludzi. Ci czterej aniołowie mają doprowadzić do śmierci 1/3 ludzkości. Do tej pory nigdy jeszcze żadna wojna nie spowodowała czegoś takiego.
A liczba wojsk konnych wynosiła 2 miriady miriad. Taką ich liczbę usłyszałem.
Miriada to 10 tysięcy, dwie miriady miriad to 2 razy 10 tysięcy razy 10 tysięcy, czyli 200 milionów. Taką armię są w naszych czasach w stanie wystawić Chiny.
A takimi widziałem w widzeniu te konie i tych, którzy na nich siedzieli, mieli pancerze czerwone jak ogień, granatowe jak hiacynt, żółte jak siarka, a łby końskie były jak łby lwów, a z pysków ich wychodziły ogień i dym i siarka.
Nie wiemy, czy ta armia, te wojska konne Będą złożone z ludzi czy z demonów. Na pewno mają pancerze w trzech kolorach: czerwonym, granatowym i żółtym. Są to tak zwane kolory podstawowe, z których można stworzyć wszystkie inne. Jest taki sposób na kamuflaż, że wyświetla się obraz znajdujący się za obiektem, który chcemy ukryć, i do tego potrzebne są monitory dające trzy podstawowe kolory. Być może będą to ludzkie wojska na jakichś maszynach kroczących, mające możliwość ukrycia się.
Od tych trzech plag, to jest od ognia i od dymu i od siarki wychodzących z ich pysków, wyginęła trzecia część ludzi. Albowiem moc tych koni mieści się w ich pyskach i w ich ogonach. Ogony ich bowiem są podobne do wężów mających głowy, którymi wyrządzają szkodę.
Ci jeźdźcy siedzą na bardzo dziwnych koniach. Być może podobnie jak szarańcza są to konie zmienione przez złe duchy, być może jakieś bojowe maszyny kroczące. Ta armia doprowadzi do śmierci 1/3 ludzkości, czyli miliardów ludzi.
Pozostali ludzie, którzy nie zginęli od tych plag, nie odwrócili się od uczynków rąk swoich, nie przestając oddawać czci demonom oraz bałwanom złotym i srebrnym, i spiżowym i kamiennym i drewnianym, które nie mogą ani widzieć, ani słyszeć, ani chodzić. I nie odwrócili się od zabójstw swoich, ani od swoich czarów, ani od wszeteczeństwa swego, ani od kradzieży swoich.
Ci ludzie, którzy przeżyją tą straszną klęskę, nie zmienią swojego postępowania. Będą trwać w swoich grzechach, w kradzieżach, w cudzołóstwie, w zabójstwach i ich sposób życia spowoduje, że będą oddani też bałwochwalstwu, będą oddawać cześć różnym bożkom i różnym demonom, czyli istotom, które ich niszczą. To, czego doznają, nie zmieni ich postawy.
Przed obliczem Pana uniszmy się.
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 Pan sam wywyższy
Pan sam wywyższy
Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy. Wszystkie swoje troski oddajmy Mu.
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 Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy Przed obliczem Pana uniszmy się.
Wywyższy nas. Przed obliczem Pana uniszmy się.
Przed obliczem Pana uniszmy się.
Przed obliczem Pana uniszmy się.
Pan sam wywyższy nas.
Pan sam
Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy Wszystkie swoje troski oddajmy Mu.
nas. Wszystkie swoje troski oddajmy Mu.
Wszystkie swoje troski oddajmy Mu.
Wszystkie swoje troski oddajmy Mu.
Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas.